W sercu historii, pomiędzy fragmentami przeszłości, które nieustannie rozbrzmiewają, są opowieści, które przekraczają czas, uchwytne w swojej esencji ludzkości i obietnicy odkupienia. Dziś zanurzymy się w stronach niepowtarzalnej narracji, gdzie losy splatają się w tańcu między cnotą a wyzwaniem, wiarą a próbą. Przygotuj się, aby zostać poprowadzonym przez fascynującą podróż, prowadzoną przez kroki godnej uwagi postaci, której życie rozbrzmiewa jak trąba nadziei i odwagi. Przejdź z nami przez zakamarki historii kobiety, której imię rozbrzmiewa na wieki wieków, a czyny kształtowały losy narodów, a wiara stawiała czoła granikom niemożliwego. To saga świętej Adelajdy, intrygująca opowieść pełna intrygi, zdrady, ale przede wszystkim żywy dowód na potęgę przemiany wytrwałości i boskiej łaski. Wstrzymaj oddech, gdyż historia, która przed nami się rozwija, jest równie wspaniała, co tajemnicza. Nierzadko pewne nauki Ewangelii przyciągają większą uwagę i oddanie niż inne, aż do momentu, kiedy niektóre z nich zaczynają niemalże tonąć w zapomnieniu w naszych czasach. Życie świętej Adelajdy przypomina nam jedną z tych prawd głoszonych przez boskiego Zbawiciela, łagodnego baranka, który pozwolił sobie zostać złożonym na krzyżu, ale także doskonałego wzorca dla tych, którzy powinni być roztropni i sprytni jak węże. Urodzona w złotym kołysku. Możemy powiedzieć, że Adelajda urodziła się w złotym kołysku 27 czerwca 931 roku, jako córka króla Burgundii, Rudolfa II i królowej Bertii z Szwabii. Opatrzność, która przygotowała dla niej wielkie zadanie, obdarzyła ją darami, które hojnie wykorzystała, oznaczając historię blaskiem dotąd niespotykanym u damy. Mimo że niewiele wiadomo o jej dzieciństwie, łatwo przypuszczać, że było to cenne przygotowanie do trudnej walki, która miała nastąpić w jej życiu. Oprócz otrzymywania świętego wykształcenia zgodnego z obyczajami wiary, nauczyła się płynnie mówić po francusku, niemiecku i łacinie, umiejętności, które uczyniły ją niezwykle wykształconą kobietą w swoim czasie. Kres tych spokojnych i szczęśliwych lat nadszedł wraz ze śmiercią jej ojca w lipcu 937 roku. Mały brat Konrad został wysłany do Niemiec. Wdowa i dziewczynka miały znacznie różne losy. Król Włoch Hugo, dążąc do określonych korzyści politycznych, wysłał wysłanników do Burgundii, aby zmusić je do opuszczenia swoich posiadłości i osiedlenia się na włoskim dworze w Pawii. Młoda królowa Włoch.
Wówczas nastąpiły pierwsze zderzenia dziewczyny z złem. W nowym dworze panowały nałogi, bezwstyd i nielegalne związki. Przemoc, intrygi i walka o władzę były na porządku dziennym. Królowa Berta została szybko odrzucona ze względu na swoje chrześcijańskie nawyki i aby chronić się przed niezadowoleniem króla, opuściła córkę we Włoszech, udając się na schronienie do syna Konrada. Adelajda została więc sama w Pawii, prawdziwie jak owca wśród wilków. Jednak Bóg wydobył wielkie dobro z tej niefortunnej sytuacji, w której jej cnota została tak bardzo wystawiona na próbę. Wstępując w związek małżeński z Lotaryngiem II, stała się częścią linii sukcesji włoskiego tronu. Młody książę, o charakterze przeciwnym do swojego ojca, okazał się wierny i oddany, obdarowując żonę bogactwami i doskonaląc jej wykształcenie w wykwintny sposób. Po śmierci króla Hugo, Adelajda została królową Włoch w wieku zaledwie 18 lat. Król Lotaryng dał jej tytuł Scanses Regni, czyli uczestniczki w suwerenności, i obdarował ją ziemią i fortunami, aby potwierdzić tę prerogatywę. Czy sława i pieniądze odciągnęłyby ją od drogi cnoty, którą podążała od dzieciństwa? W żadnym wypadku, ponieważ umieściła swój skarb na wysokościach, gdzie nie sięga złodziej i gdzie mól nie niszczy. Wkrótce więc zaczęła być podziwiana przez swoich poddanych, zarówno za słodycz w traktowaniu, jak i za mądrość decyzji, zawsze godząc łaskawość z wielkością i godnością swojej pozycji. Jako oficjalna regentka, szanowana przez wszystkie strony, potwierdziła władzę szlachty i duchownych, przekazując różne nadania swoich dóbr klasztorom i kościołom. Świadoma swojej roli w unifikacji królestwa, poprzez te darowizny dążyła do umocnienia sojuszy z elitą polityczną i wysokimi osobistościami kościelnymi, co później uratowało jej życie. Wdowa i ponownie uprowadzona. Średniowieczna historia jest pełna epizodów czasem nie do końca wyjaśnionych. Śmierć króla Lotara to jeden z nich. Młody monarcha umarł w ramionach Adelajdy pod koniec roku 950, prawdopodobnie otruty przez księcia Ywrię, Berengara II, który dążył do korony królewskiej. Znowu Adelajda znalazła się sama i bez innej ulgi niż łzy, bez innego pocieszenia niż własna niewinność, bez więcej wsparcia niż sam Bóg.
Musząc troszczyć się o przyszłość małej córki Emi, udała się z Turynu, gdzie Lotar został pochowany, do miasta Pawia. Jednak Berengar wysłał swoich wysłanników, aby ją porwać, a królowa została uwięziona w okolicy jeziora Garda. Podczas gdy książę ogłosił się królem Włoch, Adelajda cierpiała zniewagi i maltretowanie, jak donosi święta Odylou, jej pierwszy biograf. I ta niewinna jęczyni była dręczona różnymi torturami, wyrwano jej włosy i często była bita pięściami i kopaniami. Dążąc do uznania na tronie, uzurpator zaproponował Adelajdzie małżeństwo ze swoim synem Adalbertem jako cenę za jej wolność. Jednakże w więzieniu wykazała całą dumę swojej cnoty, moc swoich zasad i siłę ducha, odrzucając haniebne propozycje wroga i ufając tym, którzy i przestają krzyk tyranów. Ucieczka we właściwym czasie, we właściwe miejsce. Adelajda z pokorą męczennika znosiła cierpienia i zniewagi, ale niebiernie. Korzystając z tych broni duchowych, o których mówi apostoł, wymyśliła sposób na ucieczkę z więzienia. Ucieczka odbyła się tak dyskretnie, że Berengar dowiedział się o niej dopiero, gdy już osiągnęła twierdzę Canossa i była bezpieczna pod opieką miejscowego hrabiego, biskupa Reggio i papieża. Być może było to jedno z najpiękniejszych epizodów życia świętej Adelajdy, ponieważ wyróżniła się w nim jej odwaga i roztropność, cnoty, dzięki którym, pomimo przeszkód i niebezpieczeństw, zdołała uciec we właściwym czasie, w odpowiednie miejsce. W twierdzy Canossa królowa opracowała śmiałe plany, wzywając na pomoc króla niemieckiego Ottona I. Podczas oczekiwania na niego ujrzała, jak upadał niewielki oblężenie ustanowione przez niegodziwego Berengara, którego nadzieje na odzyskanie jęczyni zostały całkowicie zniweczone po przybyciu Ottona. Ten przywrócił porządek, zmuszając wojska wroga do natychmiastowego odwrotu. Krótko potem Otto wziął Adelajdę za żonę i został koronowany na króla Longobardii. Od tego czasu zaczęła ona realizować jedno ze swoich najważniejszych zadań, za które na zawsze będzie pamiętana w historii jako kobieta, której cnotliwe i bystre działanie uczyniło Ottona cesarzem przychylnym Kościołowi katolickiemu we wszystkich królestwach chrześcijańskich tamtej epoki. Konsolidacja władzy. Następne lata były okresem intensywnej aktywności.
Działalność świętej Adelajdy rozciągała się na wszystkie warstwy społeczeństwa, począwszy od własnej rodziny, rozwiązując wiele animozji. Przebaczyła z wielkodusznością Berengarowi, gdy ten o to poprosił, i nawet pozwoliła mu zarządzać królestwem Włoch, podczas gdy para królewska przebywała w Niemczech. Z prawdziwym wyczuciem politycznym umocniła ona władzę dynastii otoniańskiej, używając swojego bogactwa do nawiązywania przyjaznych stosunków i poszerzania wpływów Kościoła. Wywierając silny wpływ na decyzje króla, szczególną uwagę poświęciła klasztorom i kościołom założonym przez mnichów z Cluny, dążąc do promowania reformy obyczajów i religijnej edukacji swoich poddanych. W dworze nie było nikogo, kto udzielałby większego przykładu wyrzeczenia i skromności niż sama królowa, która ubierała się skromnie i tłumiła wszelkie przejawy pochlebstwa i ostentacji u swoich dworzań. W 955 roku miała ona radość urodzić następcę tronu, Ottona II. W sierpniu tego samego roku jej mąż pokonał węgierskich pogan w historycznej bitwie pod Lechfeld, walcząc na pierwszej linii i dzierżąc jedną z najcenniejszych relikwii chrześcijaństwa, która towarzyszyła Adelajdzie od dzieciństwa, świętą włócznię, symbol władzy królewskiej i boskiej. Kilka lat później niespodziewana sytuacja sprzyjała glorystycznemu awansowi Ottona i Adelajdy na cesarzy. Pierwsza cesarzowa Zachodu. Podczas gdy Berengar sprawował rządy we Włoszech, przekształcił się w okrutnego tyranina, grabieżcę lokalnej szlachty i gwałciciela w swoich decyzjach i zarządach. Do ogólnego głosu ludu, oburzonego jego nadmiarami, dołączył apel o pomoc skierowany do Ottona przez papieża. W drodze do Rzymu Adelajda kazała koronować swojego sześcioletniego syna współkrólem w katedrze w Akwizgranie, na pamiątkę cesarza Karola Wielkiego, aby wzmocnić tym samym linię sukcesji dynastii. Wreszcie, podczas symbolicznego święta Ofiarowania Pańskiego, 2 lutego 962 roku, Otton i Adelajda zostali ukoronowani cesarzami przez papieża Jana XII. Warto zauważyć, że to sama Adelajda wymyśliła ceremoniał swojej koronacji, ponieważ do tej pory żadna kobieta nie osiągnęła takiego godności na Zachodzie. Faktycznie, to z Santa Adelaide zaczyna się rola cesarzowej w rządzeniu i sprawowaniu władzy.
Jej imię będzie widnieć na niemal wszystkich oficjalnych dokumentach imperium, a sama będzie wydawać decyzje, zawsze okazując hojność i nieustannie będąc pośrednikiem między ludem a koroną. Okazała się wybitna w sprawowaniu sprawiedliwości, nawet gdy Bóg oddał w jej ręce haniebnego Berengara. Dawny porywacz i tyran stał się więźniem tej, którą wcześniej gnębił, kończąc swoje dni w niewoli. Wróg we własnej rodzinie. Święta cesarzowa starała się zapewnić stabilność imperium w osobie swojego syna, zawierając niezbędne umowy dotyczące małżeństwa Ottona II z bizantyjską księżniczką Teofanią. Podczas ceremonii, która odbyła się w Bazylice Świętego Piotra i została odprawiona przez papieża, nowożeńcy zostali koronowani i włączeni do imperium jako następcy panującej pary. Jednak dni szczęśliwego rządzenia skończyły się wraz ze śmiercią Ottona i kilka lat później Adelajda była zmuszona uciekać z dworu własnego syna, ponieważ synowa, być może z zazdrości, złośliwie wzbudziła w Ottonie drugą głęboką niechęć do matki. Miłość macierzyńska skłoniła świętą Adelajdę do modlitwy za syna, aż do uzyskania jego skruchy i nawrócenia. Jako wyraz wdzięczności, a być może w wypełnieniu obietnicy, wysłała ona do grobu świętego Marcina jeden z płaszczy Ottona II, bogato haftowany, z następującym przesłaniem: Przyjmij, kapłanie Pana, ten mały dar, który wysyła ci Adelajda, niewolnica sług Bożych, z natury grzesznica, z łaski Bożej cesarzowa. Teofania jednakże nie była w stanie podziwiać świętości teściowej. Gdy Otton II zmarł po nieudanej kampanii wojskowej, okazała chęć sprawowania władzy i wbrew polityce stosowanej przez Adelajdę wzbudziła podziały na dworze, promowała nieudane wojny i poważnie zagroziła jedności imperium. Koronowała syna, Ottona III, mającego zaledwie 3 lata, lecz kilka miesięcy później został on porwany przez krewnego, Henryka II Bawarskiego, zwanego Kłótnikiem, w nieudanej próbie uzurpacji tronu. Pokój został przywrócony dopiero, gdy sama święta Adelajda odzyskała chłopca, korzystając z rozległej sieci przyjaciół tkanej przez lata. Ponieważ mały Otton nie był jeszcze zdolny do rządzenia, Teofania przejęła regencję, sprawując władzę aż do swojej śmierci 15 czerwca 991 roku. Zmarła trwając w nieprzyjaźni z teściową, mając zaledwie 31 lat. Przyjaciółka walki i odwagi. Święta Adelajda musiała pełnić rolę regentki imperium, aż wnuk osiągnął wiek odpowiedni do rządzenia.
Po pomyślnym wprowadzeniu go na tron, mogła w końcu cieszyć się owocami lat walk i cierpień, widząc imperium zjednoczone i stabilne, ugruntowane dzięki jej skutecznej odwadze i niestrudzonej miłości. Wtedy wycofała się do klasztoru, pragnąc przygotować się na spotkanie z Panem w odosobnieniu i modlitwie. To wtedy postanowiła opowiedzieć swoje życie pewnemu mnichowi z Cluny, przyszłemu opatowi świętemu Ogilonowi. Przyjaciółka walki i odwagi, ale świadoma swojej własnej słabości, święta Adelajda potrafiła znaleźć odwagę w tym, który zrzuca z tronu możnych i wywyższa pokornych, i dlatego nigdy nie zniechęcała się w obliczu trudności. W dzisiejszych czasach walki, ponad 1000 lat po jej śmierci, jej przykład nadal dodaje nam odwagi na tej wspaniałej drodze heroizmu, zaufania. Zarezerwowanej dla dzieci światłości, grzeszników z natury, ale z łaski Boga nieustraszonych żołnierzy naszej Pani. Ciekawostką dotyczącą świętej Adelajdy jest jej niezwykła zdolność wpływania na bieg wydarzeń politycznych swojej epoki, nawet w obliczu pozornie nieprzezwyciężonych trudności. Pomimo porwań i wielu wyzwań, Adelajda nigdy nie straciła swojej determinacji ani zaangażowania w swoje zasady. Jej odwaga i bystrość nie tylko uratowały ją z niebezpiecznych sytuacji, ale również odegrały kluczową rolę w umocnieniu władzy dynastii otoniańskiej i promocji wiary katolickiej w całym chrześcijaństwie. Ta niezwykła umiejętność stawiania czoła przeciwnościom z godnością i gracją jest jedną z wielu przyczyn, dla których historia świętej Adelajdy nadal fascynuje i inspiruje kolejne pokolenia.
Moja modlitwa.
Święta Adelajdo, kobieto o szlachetnym sercu i odważnej duszy, która pośród burz życia pozostałaś niezachwiana w wierze. Prosimy Cię w tej chwili pokornej modlitwy. Niech Twoja cnota zainspiruje nasze serca do stawiania czoła wyzwaniom z odwagą. Tak jak Ty stawiałaś czoła próbom swoich czasów z gracją i determinacją. Niech podążamy za Twoim przykładem miłości, współczucia i służby innym. I niech w naszych walkach znajdujemy siłę w obecności Bożej. Święta Adelajdo, wstawiaj się za nami przed tronem niebieskim. Módl się za nasz pokój, nasze zdrowie i naszą pomyślność. I prowadź nas drogą prawdy i sprawiedliwości. Tak jak prowadziłaś losy narodów z mądrością i pokorą.
Niech Twoje światło świeci nad nami, o święta Adelajdo. I niech zawsze czujemy Twoją obecność w naszym życiu.
Amen.
Niech inspirująca historia świętej Adelajdy echo ponad wiekami, dotykając serc spragnionych nadziei i wiary. Niech jej droga odwagi i cnoty służy jako światło przewodnie w czasach trudności, przypominając nam o transformującej mocy miłości i łaski Bożej. Dzieląc się tą świętą historią, zapraszamy wszystkich do dołączenia do dziedzictwa świętej Adelajdy, szerząc jej przesłanie współczucia i służby innym. Połączmy się, piszmy, dzielmy się i dajmy lajki, aby jej historia nadal inspirowała i wzmacniała serca szukające prawdy i dobroci. Niech każda dusza, która spotka te słowa, będzie dotknięta łaską Bożą, tak jak święta Adelajda była w swoim ziemskim życiu.
Amen.